Dzień dobry. W końcu udało się nam ukończyć pierwszą wersję kolekcji Mistrzowie Polskiej Fantastyki wraz z jej 40. tomem. Nie oznacza to jednak, że pozostałe 20 tomów olewamy. Po prostu jestem z siebie dumny, że kolejny kamień milowy został osiągnięty. Szkoda jedynie, że tak późno. Dzisiaj, zgodnie z tytułem, Michał Gołkowski ze swoim Komornikiem, Awersem, wydanym 16 marca 2016 roku przez Fabrykę Słów. Tytuł wygrał nagrodę Książki Roku 2016 portalu Lubimy Czytać. Komornik dostępny jest również jako audiobook. Zapraszam do oglądania. Wyobraźcie sobie świat, w którym rozpoczęła się apokalipsa i nagle się zatrzymała. Ziemia przestała się obracać, deszcze meteorytów były na porządku dziennym, ludzie przestali się rodzić, a zastępy niebiańskich wysłanników poczęły brutalnie mordować ludzkość. I w momencie otwarcia się niebios, co miało oznaczać nadejście sądu ostatecznego, te nagle się zamknęły i pozostawiły planetę w opłakanym stanie, powoli wymierającą. Niewiadomym było, czy po dwóch mileniach czekania Jezusowi się zmarło, czy po prostu się statkom rozmyślił, ale zastępy, nie otrzymując nowej dyrektywy, postanowiły trzymać się starej. W tym celu powołano komorników, ludzi, których celem było polowanie na swoich pobratymców, unikających spotkania ze Stwórcą i osądzeniem. Losy jednego z nich, Ezekiela, siódmego swego imienia, przyjdzie nam śledzić w ramach książki, gdzie przemierzać on będzie świat po. Jak określać bohater będzie ziemię po apokalipsie, gdzie żadna decyzja nie jest łatwą. Przede wszystkim szanuję kreację bohatera. Uważam, że Gołkowski mógł tutaj łatwo zrobić odrzucającego wręcz typa, który jest brutalny, mało sympatyczny i bezlitosny. Wiecie, takiego, do którego ciężko byłoby odczuć przywiązanie na potrzeby historii. Na szczęście Ezekielowi, zwanym dalej również Zekiem, nadano cechy ludzkie. To osoba, która swoją karierę komornika rozpoczyna w naprawdę tragiczny sposób, tracąc wszystko, co miało dla niej znaczenie. Zabieg ten w prosty sposób kształtuje jego charakter samotnika, który rozumiemy. Nie brak mu jednak empatii. Zek w kontakcie z innymi osobami zachowuje się jak najbardziej ludzko, potrafi okazać współczucie czy miłosierdzie, a gdy zauważy niegodziwość dziejącą się wokół niewinnych ludzi, staje w ich obronie, często nawet walcząc z boskimi wysłannikami, których w teorii nie powinien nawet tykać. Bardzo dobrze tutaj napisane są też postacie epizodyczne, które świetnie kontrastują z Ezekielem. Roztrzepany Izrael, mądry Teodor albo odważny Artur to zaledwie kropla w morzu, jeśli chodzi o bogactwo bohaterów. I jasne, to są bohaterowie pojawiający się tylko na chwilę, ale bardzo szanuję to, że Gołkowski potrafił nakreślić charakter każdej postaci w różnorodny sposób. Uwielbiam również world building. Wymagało nie lada umiejętności, by pisarz połączył świat wykreowany przez Biblię ze światem rzeczywistym, by jako tako to funkcjonowało. A tutaj tak rzeczywiście jest. Apokalipsa nie mogła być chyba wzięta bardziej dosłownie w książce w stosunku do tego, co było w Nowym Testamencie, a wszelkie fantastyczne istoty pojawiające się w Piśmie Świętym, w tradycji Kościoła, czy w dziełach apokryficznych, budzą grozę w świecie komornika. Wyobraźcie sobie serafinów, którzy dzięki swoim 12 skrzydłom przypominają bardziej chodzący malakser ludzi. Dobrze się też czyta wszelkie sceny akcji, są opisywane w jasny dla czytelnika sposób, a z chaosem w ferworze walki mierzą się bohaterowie sceny, a nie my. Autor potrafi być brutalny, trup ścieli się gęsto, a krwi też nie brakuje, choć jednocześnie pisarz nie sprawia, że staje się to nagle bardzo edgy. Szanuję też humor obecny w historii. Pisarz zawarł tam mnóstwo żarcików, skupiając się nieraz na cytowaniu memów prosto sprzed 5-6 lat, czy też przytaczając sławne teksty z różnych filmów, jednocześnie nie popadając tym w przesadę. Dialogi, interakcje między różnymi postaciami stanowiły dobre miejsce na udany żart, co Gołkowski potrafił dobrze wykorzystać. Prawdopodobnie jedne z lepszych poważnych fantasy, jeśli chodzi o humor. Jeśli byłby element, na który mógłbym się tutaj poskarżyć, to byłaby to fabuła? Autentycznie nie czuję tutaj jakiegoś większego wątku, niby od samego początku Ezekiel próbuje upolować niejakiego Jonasza, który sprytnie umyka przed swoim losem, ale książka swoją strukturą przypomina bardziej zbitkę mikrofabuł, które niestety w całość się zbytnio nie łączą. Ale spokojnie, może w późniejszych tytułach historia będzie miała więcej sensu. Bo tak, tytuł generalnie polecam. To, czego potrzebowałem w lekturze, to dostałem, czyli charyzmatyczne, zapadające w pamięć postacie, ciekawy world building i dobre poczucie humoru. Polecam wam swoją drogą fanpage'a Gołkowskiego. Bardzo fajny człowiek i pisze mądre rzeczy. Wydanie jest ok, ma 400 stron. No i to wszystko na ten odcinek. Liczę, że nie znudziłem Was swoim wywodem. Jeśli chodzi o książki, to następnie zajmiemy się drugim dodatkiem do prenumeraty MPF, czyli Takeshim, Cieniem Śmierci Mai Lidii Kosakowskiej. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!